Stoper sobie włączam, bo muszę wiedzieć, ile gadam. Cześć, kochani. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak można sobie łatwo poradzić z migrenowym bólem głowy. Niuniuś, pół tonu ciszej, bardzo proszę. Tak. Otóż tak, są różne bóle głowy, jak wiemy, są bóle głowy z niskiego ciśnienia, z wysokiego ciśnienia, są bóle chorobowe, na przykład, że grypa nas łamie, to wtedy nas wszystko boli, głowa również. I są bóle nieszczęsne migrenowe. Każda z nas, to znaczy każdy z nas musi sobie ustalić, że tak powiem, kiedy i dlaczego pojawiają się te bóle głowy. Każdy po prostu musi nauczyć się, jak to się mówi, musi się nauczyć swojego organizmu, jak organizm reaguje na daną rzecz, na daną sytuację i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Otóż ja bardzo często miewałam swego czasu bóle głowy właśnie migrenowe, które były nie do zniesienia. Jak odróżnić ból migrenowy od innego? Nie mam pojęcia, tak naprawdę byłam u lekarza, lekarz stwierdził, że mam migrenę. Opowiedziałam mu, co mi jest i lekarz stwierdził, że to jest ból migrenowy. A jak to się u mnie objawia? Już mówię. Ból migrenowy pojawia się, kiedy ból jest tylko z jednej i tej samej strony. Czasami się zmienia na drugą stronę, ale już naprawdę bardzo rzadko, jedna na milion, że tak powiem, to ta strona. A ogólnie zawsze, <laughs> zawsze, zawsze, zawsze się zaczyna z tej strony. Kiedy wiem, że już ból się zbliża, wtedy już wiem, że nie będzie wesoło. Kiedyś, jak już ten ból się pojawił, to ja już miałam oho, już jest ciekawie. I po prostu sobie czekałam, czekałam, ten ból się rozwinął już do 10, od 0 do 10 to był na 10, super, wtedy brałam tabletkę. I to był mój błąd. Lekarz zawsze mówił, że za późno biorę tabletkę. Tabletkę się bierze w momencie, kiedy ból się pojawia. Musimy rozpoznawać ten ból. Ból się pojawia tutaj, no po prostu nie do wytrzymania, potem przechodzi do gałki ocznej i to jest ból taki, jakbym mogła to opisać, mam wrażenie, że tam się jakiś robak zawinął, wielki, długaśny i on po prostu tam siedzi i mi wyżera wszystkie komórki i co on tam tylko może, to on tam wyprawia. To jest straszne. Teraz kiedyś naprawdę miałam bóle takie, że potrafiłam brać 3-4 tabletki dziennie, nic to nie pomagało, bo brałam je po prostu za późno. I to było coś takiego, że ból troszeczkę przygasł, a następnego dnia powracał. I to było tak tydzień, dzień w dzień ból głowy był. I ja nie potrafiłam chodzić na zajęcia, po prostu byłam wyłączona totalnie ze świata, nic mnie nie obchodziło. Ja miałam migrenę, nie wiem, co było dalej.
I ból się głowy pojawiał bardzo często, praktycznie co miesiąc, co dwa ten ból nawracał. A teraz mam bardzo rzadko bóle głowy, na szczęście. Jednak te bóle czasami są. I co ja wtedy robię? Biorę od razu tabletkę, najlepiej Ibuprom Max. Brałam Ibuprom zwykły, to nie wystarczało. Biorę Ibuprom Max od razu. Także zawsze staram się te tabletki przy sobie mieć. A jeśli jestem w domku, to oprócz tego, co jeszcze robię? Smaruję sobie miejsce, gdzie mnie boli głowa, amolem. Amol wiadomo, każdy pewnie zna, jest dostępny w aptekach. I na to miejsce, gdzie posmarowałam sobie główkę amolem, kładę sobie ściereczkę, jakąś chusteczkę, obojętnie, moczę ją w wodzie zimnej, kładę do zamrażarki na jakąś minutkę około, wtedy ta chusteczka się dobrze zmrozi, jest ona bardzo zimna, przykładam ją do głowy, kładę się, zamykam oczy i odpływam, po prostu ulga nie z tej ziemi, ja to mam taką jazdę wtedy, ta mięta, że tak powiem, z tym lodem po prostu tworzy taką miłą <laughs> atmosferę na mojej głowie, że naprawdę ja czuję, że ten ból tak po prostu schodzi, schodzi. Pamiętam, że raz, jedyny raz wylądowałam na pogotowiu z powodu bólu głowy, bo już po prostu nie mogłam wytrzymać. Ja dostałam zastrzyk, pyralginę w zastrzyku. Właśnie też odczuwałam wtedy takie stopniowe, tak jakby mi płatkami odchodziły te bóle głowy. To było niesamowite uczucie. Tak samo właśnie mam taką ulgę, mi przynosi to ten amol w połączeniu ze zmrożoną chusteczką. No cóż, to tyle, jeśli mogę Wam coś poradzić w radzeniu sobie z bólem głowy. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, jak Wy sobie radzicie z bólem głowy, a nuż widelec, może się czegoś jeszcze innego dowiem. Pozdrawiam Was ciepło i nie życzę Wam bólu głowy. Pa, pa.